Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Brankers, a to kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj czas na odcinek z kariery Brankersa, odcinek już chyba szósty. No i oficjalnie, tak można powiedzieć, zaczynamy sezon zimowy, bo wiadomo, że teoretycznie zaczęliśmy go w ostatnim odcinku, ale były to Mistrzostwa Polski. Teraz będziemy skakali w Pucharze Kontynentalnym, bo wy tak zdecydowaliście. Oczywiście były głosy, żeby na przykład być jako krajówka, ale ja troszeczkę chyba z tego pomysłu zrezygnuję, bo Yy, uważam, że jak mamy skakać w Pucharze Kontynentalnym, to skaczmy w Pucharze Kontynentalnym. No a gdy też sobie popatrzymy, to wydaje mi się, jak to wszystko wygląda w yy, Pucharze Świata. No, zaczynamy w Kuusamo, więc tak naprawdę yy, nie zaczynałbym tego sezonu w krajówce, bo zaczniemy sobie bardzo wolno, bo od tylko dwóch konkursów. W Rasnovie dwa razy, a spokojnie, w tych następnych odcinkach będzie trochę więcej, bo będzie Garmisch-Partenkirchen, Klingenthal, to szykuje się taki niemiecki tydzień, ale o tym za chwilę, więc cóż, chyba bez przedłużania możemy zacząć te dwa konkursy w Rasnovie. No tam liczę naprawdę na bardzo dobre wyniki przed tymi kolejnymi zawodami. Oczywiście jak zawsze w tym sezonie zaczynamy od serii próbnej. Wieje w plecy. No i dobrze, zaczynamy tą zabawę. Jak to wszystko wyjdzie, kto będzie liderem przed moim skokiem. Yy, Tomofomi Naito to jest w ogóle zawodnik, który wygrał letni sezon, więc na pewno też będzie liczył na to samo w tym sezonie zimowym. Teraz popatrzmy na skok próbny. No i to jest chyba skok na prowadzenie, tak mi się wydaje. dziewięćdziesiąt trzy i pół metra, oczywiście obejmujemy prowadzenie, ale pamiętajmy, że jeszcze będą skakać Norwegowie, Niemcy, Austriacy i tylko pięć i siedem dziesiątych wyprzedzamy Japończyka. Został jeszcze Kacper Tomasiak z tych ostatnich naszych biało-czerwonych. Ale wchodzimy w ten puchar kontynentalny naprawdę nieźle, wygrywamy serię próbną o półtora punkta nad drugim Clemensem Aignerem. No i warunki zgoła inne niż te, które mieliśmy w serii próbnej, bo w próbnej wiał wiatr w plecy, a tu wieje nam pod narty, więc można go naprawdę fajnie wykorzystać. Tak ogólnie nagrywam ten filmik w czwartek, bo w piątek nie będę miał czasu w ogóle zrobić filmu, więc oczywiście zrobię go na zapas i wrzucę go gdzieś tam e, szybciej niż tak o godzinie dwudziestej. Dobra, skok kwalifikacyjny. No i jest to fatalny skok w porównaniu do skoku z serii próbnej, e, ale mamy ogromne szczęście, bo jesteśmy na dwudziestym szóstym miejscu i się kwalifikujemy jako przedostatni zawodnik. No pamiętajmy, że w porównaniu do Fiskapu, to w Fiskapie mieliśmy łatwiej, bo było tam tylko pięćdziesiąt jeden skoczków, czyli mieliśmy no tak naprawdę jeden procent szans, że się nie zakwalifikujemy, a my jesteśmy na czterdziestym dziewiątym miejscu. Za wcześnie wyszedłem z progu po prostu, ale wydaje mi się, że był to po prostu wypadek przy pracy.
I mam nadzieję, że zrehabilituje się w już konkursie głównym. dziewięćdziesiąt siedem metrów skoczył Tomofomi Naito. Jak sobie teraz poradzę? No, oby podobnie jak on. I żeby zapomnieć o tym skoku z kwalifikacji. No, mówiłem. Proszę bardzo. Jak można idealnie się przygotować na zawody. dziewięćdziesiąt dziewięć metrów. Przeskoczony H S skoczni w Rumunii. Oczywiście prowadzenie obejmujemy o ponad dziesięć punktów nad Tomofomi Naito. Zobaczymy, jak reszta naszych chłopaków, no i też zawodników z zagranicy się spisze. Jesteśmy liderami, ale nie oddaliśmy najdalszego skoku. Najdalej skoczył Felix Hoffmann. Wygrywamy z nim o trzy i sześć dziesiątych. Dziesiąty Janek Habdas. dwudziesty pierwszy Kacper Juroszek, dwudziesty piąty Tomek Pilch. Niestety bez awansu Kacper Tomasiak i yy, to tak, Kacper Tomasiak i Jarosław Krzak. No więc zaczynamy naprawdę bardzo dobrze. No ale pamiętajmy, jeszcze czeka nas drugi skok. I żeby tutaj nie pojawiły się te demony z kwalifikacji. Liderem Tomofomi Naito. No na razie nas troszeczkę prześladuje, bo zawsze przed naszym skokiem musi być liderem Japończyk. Oby po naszym skoku nadal by nie był liderem. No i chyba wygrywamy te pierwsze zawody. dziewięćdziesiąt cztery metry. Troszeczkę krócej, ale mamy pierwsze zwycięstwo w sezonie zimowym i to już w pierwszym konkursie o pięć i jedną dziesiątą wyprzedzamy drugiego Tomofomi Naito. Trzeci Anders Hare z biało-czerwonych, czternasty Janek Habdas, dwudziesty trzeci Kacper Juroszek, no i niestety też spadek Tomka Pilcha na dwudzieste dziewiąte miejsce, więc w tym drugim konkursie w Rasnovie założymy plastron lidera Pucharu Kontynentalnego. No, pięknie wygląda, pięknie wygląda to na Brankersie. Pomyślałem sobie, że klasyfikację generalną zobaczycie sobie po dopiero drugim konkursie, bo uważam, że nie ma to totalnego sensu, abyście zobaczyli e, klasyfikację, skoro no, jest taka sama jak wyniki tego pierwszego konkursu, więc zobaczymy sobie po drugiej, bo tam powinny być już jakieś roszady, ale mam nadzieję, że takich roszad nie będzie na pozycji lidera, bo my na razie jesteśmy tymi liderami, ale oczywiście na razie skok w serii próbnej, w której chyba nie wiem, czy będziemy wygrywać. dziewięćdziesiąt sześć i pół metra. No nie wygrywamy, nawet nie jesteśmy w czołowej trójce, ale czwarta lokata. Jest bardzo dobra stabilność i to trzeba przyznać. No i oby tak było też w dzisiejszym konkursie, yy, tym drugim w Rasnovie. I też bardzo fajne warunki, wieje nam pod narty, a wiadomo, jak wieje pod narty, nawet na takiej skoczni normalnej, to też można fajne, yy, fajne odległości sobie zdobyć. No, chciałbym taki setny metr przeskoczyć, ale oczywiście czas na kwalifikacje. Eee, no cóż, wiem, że w tych kwalifikacjach nie zawsze sobie radzę najlepiej. Ten pierwszy konkurs w Rasnovie był idealnym przykładem.
No ale będzie in-, zgoła inaczej. Nawet nie wiem, czy wygramy te kwalifikacje. dziewięćdziesiąt siedem i pół. No troszeczkę zabrakło, ale i, i tak jesteśmy na bardzo dobrym drugim miejscu. Przegraliśmy z Clemensem Aignerem, no ale widzicie, tylko o osiem dziesiątych, więc to pokazuje, że mało brakuje. No jak mówiłem, chciałbym do tego setnego metra dolecieć dzisiaj. Było blisko w tym chyba pierwszym skoku pierwszej serii. Yy, czy pierwszej serii w Rasnovie tego pierwszego konkursu, gdzie skoczyłem dziewięćdziesiąt dziewięć metrów. A proszę bardzo, liderem Sondre Ringen, a na miejscu drugim Jan Habdas. No tak ogólnie sobie symulując ten puchar kontynentalny w tym sezonie letnim, to zawsze Habdasowi brakowało czegoś, aby na tym podium stanąć. Może dzisiaj. Dobre wyjście z progu. Ale spodziewałem się trochę dalszego skoku, szczególnie że dobre warunki miałem. dziewięćdziesiąt sześć i pół metra, no i na razie piąta lokata Brankersa. Więc, yy, tak, Sondre Ringen prowadzi, drugi i Habdas, piąty ja, jeszcze siedemnasty Tomek Pilch, dwudziesty drugi Kacper Juroszek, no i tylko trzydziesty Jarosław Krzak byłby w drugiej serii. Szkoda, ale i tak czterech Polaków to wydaje mi się niezły wynik. A my tymczasem atakujemy, chociaż tracimy do Sondre Ringena dziesięć i cztery dziesiąte, no to k-, możemy sobie spokojnie zaatakować podium, bo do tego jednak drugiego, trzeciego miejsca tracimy mniej. A aby prowadzić, musimy skoczyć dziewięćdziesiąt dwa metry, ale warunki nie są jakieś super. Ale mimo tego tą zieloną linię przeskakujemy. dziewięćdziesiąt pięć metrów, no półtora metra krócej, ale tylko jeden i trzy dziesiąte odjęte za wiatr, więc to jest ogromna różnica. No i będziemy teraz patrzeć, jak sobie poradzi teraz ta czwórka skoczków. No i jesteśmy na podium, oczywiście nie wygrywamy z Sondre Ringenem, jesteśmy na miejscu drugim, ale pierwsze i drugie miejsce sto osiemdziesiąt punktów do klasyfikacji generalnej, piąty Janek Habdas, więc zamieniliśmy się miejscami z Jankiem. Jeżeli chodzi o resztę biało-czerwonych, osiemnasty Kacper Juroszek, dwudziesty trzeci Tomek Pilch. Więc cóż, bardzo udany weekend i wydaje się, że tak jest, utrzymamy koszulkę lidera do tych konkursów w Niemczech. No i to na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek i o konkursy w klasyfikacji generalnej. Prowadzimy o czterdzieści osiem punktów nad Sondre Ringenem, trzeci Clemens Leitner, który ma osiemdziesiąt punktów, tyle samo ma Anders Hare. Eee, Biało-czerwoni, dziewiąty Janek Habdas, dwudziesty drugi Kacper Juroszek, dwudziesty ósmy Tomek Pilch, no jeszcze Kacper Tomasiak i Jarosław Krzak niestety bez punktów. No i cóż, ten sezon naprawdę zaczyna się super. Eee, ta końcówka lata była naprawdę bardzo udana dla nas w FIS Cupie. No i w Pucharze Kontynentalnym pokazujemy, że bardzo szybko możemy dołączyć do kadry A i mam taką nadzieję, że dołączymy.
A my, no i jeżeli zostaniemy w Pucharze Kontynentalnym, bo to oczywiście wasza decyzja, no to będziemy skakali w Niemczech, dwa konkursy w Gapa, dwa w Klingenthal. Jeżeli chodzi o Puchar Świata, to widziałem, że będą konkursy w Kuusamo i Wiśle, a FIS Cup to chyba jakoś mnie nie interesuje, bo wątpię, że po takim znakomitym występie, po tych yy, dwóch konkursach spadnę do FIS Cupu. No to cóż, ja się z wami żegnam, do zobaczenia w poniedziałek, bo tam będziemy kontynuowali sobie oczywiście ten sezon zimowy, który dopiero się zaczyna, ale gdzie, tak jak mówiłem, zależy od was. Do zobaczenia i siema.